Witam w Tarocie Bez Filtra, to będzie czytanie dla znaku Panny i dzisiejsze czytanie dotyczy Twojej byłej przyjaciółki, Twojego byłego przyjaciela. Ja nie wiem tak naprawdę dokładnie, co to będzie, czy to jest jakaś wiadomość od tej osoby, czy to są jakieś przeprosiny, czy nie wiem, ta osoba za Tobą tęskni, a może wcale nie. Może to są jakieś informacje dodatkowe, jakaś klarowność, której tam nie było, może to jest jakieś domknięcie, którego nie było, nie wiem, gdzie nas karty zabiorą, ale gdzieś nas zabiorą. Ja będę dzisiaj głównie korzystać z kart Oracle i na koniec będę używać kart Tarota. No i no co tutaj dużo mówić, zaczynamy. Muszę wyciągnąć sobie dużo żółtych kart, bo to z nich będę głównie korzystać. I zaczniemy sobie zaraz. Dobrze. Jeszcze troszkę. Ok. Dobra. Ale to jeszcze trochę bym wzięła chyba. Ok. I trzy karty stąd. Z ilustracjami to też pomaga. Ok. Ok, dobrze. Ja potrzebuję chwilkę, żeby sobie żółte karty poukładać, dobrze? I zaraz już będę czytać. Uch, tu jest ciężka energia, trochę podobna do tego, co u byka czytałam. Może macie do czynienia z bykiem albo coś w tym stylu, zaraz powiem, o co chodzi. Łow, a tu jest ciężka energia. Okej. O matko. O ret.
Dobra, to tak, z kart z ilustracjami mamy tak. Hooked. To jest, no nie wiem, takie dla mnie to jest takie zafiksowanie po prostu na czymś. Drama starter to jest osoba, która wszczyna dramy. I dirty offer, jakaś brudna oferta. I tak. Powiedziałam, że widzę energię podobną do tego, co u byka. I u byka była taka energia, że to był ktoś, kto zaczął się brać za czyjegoś partnera, partnerkę. Albo wasz przyjaciel, przyjaciółka był uwikłany, uwikłana w jakiś romans. I wydaje mi się, że to może być tego typu sytuacja, bo tutaj jest hipokryta, jest romans, jest złodziej i nawet jest słowo tutka. <clears throat> I to taka tutka z piekła rodem. Bez kitu. O, rety. To nie jest dla wszystkich taki scenariusz, ale dla niektórych tutaj jest. To jest osoba, która mogła przez internet, bo miała zachcianki, tutaj jest cravings, poznać taką osobę, taką tutkę. I to nie jest tylko, to nie jest osoba, która jest słowem na Q, brzydko tak ludzie mówią, z zawodu, to jest osoba, która jest Q z charakteru. Przykro mi, ale tak jest. To jest naprawdę ktoś się wplątał w jakiś naprawdę syf z powodu własnej arogancji. Ja będę wyciągać tutaj więcej kart. To była jakaś katastrofa, to co się tutaj wydarzyło. Wishful thinking. Ja potrzebuję chwilki, żeby to sobie spiąć wszystko, co ja tutaj widzę. Słuchajcie, to jest naprawdę dziwne. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu jakiś wasz przyjaciel, który się wdał w coś takiego. To jest też ktoś, kogo wy możecie znać z pracy.
Mówię wam, tutaj się bardzo dużo dzieje w tym czytaniu. Tak, ktoś jakieś ryzyko ponosił. Ktoś myślał, dla niektórych z was, że wy będziecie po prostu kłamać dla tej osoby. O nie. O nie. To jest masakra jakaś. Ale ja mam wrażenie, że tutaj jest pod spodem, to jest dla jednych historia. Ale dla innych tutaj jest pod spodem jakaś jeszcze inna historia i ja czuję, że powinnam wyjąć jeszcze dodatkowe 3 karty, bo to była historia jedna, którą ja tutaj przedstawiłam. Ale tutaj jest jeszcze jedna. Ja muszę zobaczyć, co to jest. Znowu jest oferta. Jest spiritual hater. Dla innych z Was to jest sytuacja, gdzie jakiś wasz przyjaciel, prawdopodobnie przeciwnej płci, ktoś, kto ma złą reputację, może mieć reputację po prostu takiego lovelasa, kogoś, kto skacze z kwiatka na kwiatek. To jest osoba, która wam jakąś ofertę złożyła. Ale wy tą osobę postrzegaliście jako kogoś po prostu bezużytecznego. Jesteście mądrzy po prostu. Tutaj jest napisane divinely guided and wisdom. Wami jakaś mądrość kierowała. I w momencie, kiedy ta osoba się zrobiła złośliwa, jak wy tą ofertę odrzuciliście. To jest ktoś, kto miał tak zwany wishful thinking, myślenie życzeniowe i ta osoba w swojej głowie sobie uroiła, że ona ciężko pracowała na to, żeby sobie zasłużyć na to, żebyście wy przyjęli tą ofertę. I to jest hipokryta. To jest osoba, która myślała, to wy prawdopodobnie byliście też w związku, niektórzy z was, i ta osoba chciała was jakby ukraść. Chciała romans z wami nawiązać. Ta osoba jest opisana jako Debbie Downer. Debbie Downer to jest osoba, która zawsze wszystkim psuje zabawę. To jest osoba, która wszyscy się dobrze bawią i ta osoba przychodzi i po prostu zabija atmosferę. Jednym zdaniem. To jest albo swoim po prostu non-stop jojczeniem. Ktoś bardzo mocno, ta osoba normalnie, ja widzę tą energię, jak tutaj ktoś po prostu, ta osoba sobie wręcz, jak nie wiem, jakiś plan bitwy rozpisywała. Mi się to, widzę scenę z Home Alone, Kevin sam w domu, czy tam w Nowym Jorku i był taką makietę miał rozpisaną, Operation Ho Ho Ho. To tutaj coś takiego było. <laughs> Ta osoba sobie to planowała po prostu wszystko, jak tutaj do ciebie w ogóle podejść. I wyście tak porobili tę osobę. Wy się skapnęliście chyba, co tutaj się dzieje.
Wy się chyba skapnęliście, co się tutaj dzieje. Ta osoba chyba myślała, że wy jesteście głupi, że wy nie widzicie. Dla tych, którzy jesteście singlami, ta osoba mogła tutaj z wami... Wiecie, nie, wiecie co przestało działać? Jakiś kamuflaż tej osoby przestał działać. Ta osoba w ogóle, ta osoba, to jest to, bo tutaj jest też spiritual hater. Ta osoba żywi głęboką jakąś po prostu niechęć i wręcz nawet nienawiść do waszej po prostu energii, do waszej aury, ale to jest wszystko ze zazdrości. Tutaj jest envious. Ta osoba zazdrości ci tego, kim ty jesteś i chowa urazę. U ciebie się też coś poprawiło, może jakiś awans dostaliście albo coś w tym stylu. Cokolwiek się u was poprawiło, wasz level up spowodował straszny smutek u tej osoby, autentycznie smutek. Ta osoba w ogóle, twoja jakaś niezależność irytuje i onieśmiela tę osobę jednocześnie. To jest ktoś, kto w ogóle jest bardzo, się interesuje twoim życiem. Bardzo. I kolekcjonuje informacje po prostu na twój temat. To jest osoba, którą wy możecie znać, która właśnie zaczęła przez internet do was wypisywać. To jest jasno powiedziane, że tutaj były złe intencje i ta osoba się poruszała z energii takiej niskowibracyjnej, z energii po prostu, nie wiem, niektórzy z nich z takiego pożądania. A inni, tak jak mówiłam, to jest sytuacja, że to jest wasz przyjaciel, którego wyście przyłapali, że on na przykład zdradza swojego partnera, partnerkę. Tak, niektórzy są w was zadłużeni, a inni po prostu nienawidzą i twojej aury, i tego, że się u ciebie dobrze dzieje. To jest osoba, która nigdy nie byłaby zdolna się cieszyć z tego, że u was jest dobrze. To jest ktoś niegodny zaufania. Między wami tutaj to jest skończone, mleko się rozlało. Bo ta operacja, <laughs> botched operation, ta operacja ho, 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 którą sobie ta osoba tutaj rozpisała, to wszystko się poszło rypać. To nie. Tutaj było jakiś plotting, czyli było jakieś knucie. Co ta osoba tutaj knuła? Co ta osoba knuła?
U ciebie się coś działo, byłaś w jakimś okresie jakiejś tranzycji, coś, nie wiem, albo jakiś awans, albo jakaś przeprowadzka, ale coś się u ciebie poprawiało. Nie wiem, co to było, ale to było coś dużego. I ta osoba na to zareagowała, na to, że ty jesteś na dobrej ścieżce i dobrze się dzieje i zmierzasz w dobrym kierunku. Ją to przestraszyło. Dlaczego tę osobę to przestraszyło? Znowu jest Great Pathway. Ta osoba była onieśmielona, bo ona się czuje bankrutem pod każdym względem. Ona się czuje poblokowana. I zazdrości też twojej sytuacji materialnej. To jest ktoś bardzo małostkowy. Dla wielu z was to mógł być właśnie przyjaciel płci męskiej, którego naprawdę wy lubiliście tą osobę i ona się kompletnie skompromitowała w waszych oczach. Tylko że tak naprawdę to ona się pokazała po prostu taką, jaką jest. To jest basen, to może dla kogoś być ważne w jakimś kontekście. Ta cała sytuacja się tutaj zrobiła, to się zrobiło straszne zamieszanie, straszny syf się zrobił. Tak, tutaj mógł podbijać do was ktoś, kto jest zbyt pewny siebie, ale też ta osoba może tak ciebie postrzegać. Ta osoba w ogóle jest zafiksowana na tobie i tutaj była ta karta hooked. Ta osoba jest na twoim punkcie zafiksowana. Z sobie chyba tylko znanych powodów. Tutaj była jakaś celebracja, mówię, u ciebie się coś wydarzyło, nie wiem, może ślub był u ciebie, jakieś zaręczyny, awans, nowy dom, nie wiem. Ta osoba, to jest zajebiste, po prostu ja nie wytrzymam. Przez to, że twoje życie się poprawiło, zrobiło się twoje życie lepsze, ta osoba się poczuła porzucona. To jest... Nie wiem nawet, jak to skomentować. No nie wiem nawet, jak to skomentować. I to w sumie ta osoba się zaczęła dystansować, tylko w ukryciu, jakby w swojej głowie. To jest strasznie takie sneaky, takie... No to jest skurwiałe, to jest, wiecie. Ktoś udaje, że tutaj jest nadal się z tobą przyjaźni, ale się dystansuje wewnętrznie, tak w sobie. I tam się zaczyna wewnętrznie twój obraz u tej osoby się zaczyna zmieniać. Chociaż ty tak naprawdę nic nie robisz, to co? Ty masz przepraszać, że twoje życie się poprawia? No co? Ta osoba miała poczucie, że u niej ona osiągnęła swój pik, czyli swój szczyt swoich możliwości i już dalej nie pójdzie. Dlatego to były problemy wewnętrzne tej osoby, które ona zaczęła na ciebie projektować, tak jakby twój sukces był przeciwko niej. To dokładnie tak to wyglądało. Ta osoba też próbowała cię jakoś rozgryźć, jak ty to robisz wszystko. Jak ty to wszystko robisz? Tutaj jest pewna doza podziwu.
I też było takie chore poszukiwanie prawdy, bo to wyszło razem z tym figure you out, wyszło truth seeking, poszukiwanie prawdy, bo ta osoba sobie zaczęła roić, że to nie może być tak, że tobie po prostu to wszystko tak łatwo przychodzi. Ty gdzieś oszukujesz, ty gdzieś oszukujesz system, ty coś tutaj krętaczysz, że tobie tak dobrze idzie. A ty po prostu to jest jakaś dojrzałość, to jest jakieś ogarnięcie, jakaś mądrość, jakaś dyscyplina własna. To jest też working hard, ty ciężko pracujesz i tyle. Tak, i ta osoba wewnętrznie, ona może nawet nie dając ci tego po sobie poznać, ona się zaczęła robić taka w stosunku do ciebie, ale wszystko na poziomie takim ukrytym wewnętrznym. Guarded, czyli taka zdystansowana i tam ona się robiła coraz bardziej emocjonalna w tej całej sytuacji. Przez to, że ta osoba operuje z energii braku i widzi świat przez taką upośledzoną soczewkę kogoś, kto się czuje wybrakowany, to ta osoba ciebie sobie przedstawia w ten sposób, że ty jesteś po prostu, tobie się w dupie poprzewracało, ty masz za dobrze. Skoro ona ma za mało, to ty masz za dobrze, to ty masz za dużo. To jest ktoś, kto jest z natury kłótliwy i czepialski. I ta osoba uważa, że wy macie jakiś niedokończony biznes między sobą. Ktoś, kto może cię spróbować sprowokować. To jest ktoś, kto może próbować na ciebie wpaść, gdzieś zainicjować taką sytuację, że niby przypadkiem gdzieś na siebie wpadacie. Słodka niespodzianka. Tylko że to może mieć... Wiecie, co to jest chore, co ja powiem. To nie jest dla wszystkiego, ale dla niektórych ta osoba chce was sprowokować, bo chciałaby jakiejś konfrontacji, może chce was sprowokować, żebyście się jakoś źle zachowali i ona wtedy, nie wiem, jakiś donos na was złoży formalny. Znowu jest samochód. Ja powiedziałam, że ta osoba może chcieć na was właśnie wpaść, bo miałam taką wizję, że ona tutaj właśnie była karta driving their car, jeździ swoim samochodem, jakby szukając zaczepki. Znowu jest samochód. To może być ważne dla kogoś. To osoba jest w jakiejś apatii, ale to nie oznacza, że ona jest niezdolna do akcji teraz w tym czasie. Ma cel, bo ma, mówię, niedokończony biznes tutaj, ale u niej się wszystko wali i pieprzy, dlatego ona może ma taki zryw, że chce coś, tak, ma intencje. Z tego się biorą te intencje, żeby coś zrobić, bo jej się cały świat wali. Zresztą ona teraz karmę zalicza i dla ciebie taka jest porada, mów mniej, nie opowiadaj teraz naokoło, co ty robisz, co się u ciebie dzieje.
Wy się ta osoba, zanim wy się od niej fizycznie odcięliście, to ona, tak jak ja wytłumaczyłam, zaczęła się emocjonalnie od was w ukryciu odcinać. Ale obwiniał wszystko ciebie. To jest wszystko twoja wina. I ta osoba ucieka przed tą całą sytuacją w ten sposób, że ciebie kimś zastąpiła sobie. I tej osobie po prostu ona jakby odtwarza tą relację z tobą, próbuje. Tam te same rzeczy opowiada i w ogóle to jest tak jakby, nie wiem, jak jakaś zepsuta płyta po prostu. Tu jeszcze taka karta na mnie patrzy. Deeply disturbed. To jest ktoś głęboko zaburzony. Dobrze. <laughs> To ja wyciągnę kartę tarota może. Wow. No, także tutaj są jakieś, tutaj jest bardzo dużo energii dla panny tutaj w tym czytaniu. I różne właśnie historie tutaj. Dobrze. O, to się obróciło, to jest ważne. Że to się... Ale to jest niesamowite, jak te karty potwierdzają to, co ja przed chwilą czytałam. Niesamowite to jest. To jest ten rozpad w tej waszej przyjaźni. To jest to, jak ta osoba ciebie widzi. Jako królową buław, kogoś kreatywnego, kogoś, kto ogarnia, kogoś, kto ma zawsze jakieś pomysły i te pomysły tutaj realizuje. Wy macie charyzmę. Ta osoba was podziwia. Ona potrafi tylko manifestować negatywnie. To jest energia tej osoby. To się obróciło. To jest to, co ja mówiłam. Ta osoba jest w głębokiej rozpaczy i w jakimś niepokoju z powodu tego, że u ciebie jest dobrze. To jest straszne i to jest chore. Że ta osoba się źle czuje, jak u ciebie po prostu jest dobrze. Tutaj jest taka informacja, że ta relacja między wami, ona nigdy nie była dobra, ta osoba zawsze, zawsze była nieszczera. Przez cały czas trwania waszej relacji ta osoba była przez ten cały czas nieszczera w stosunku do was. Ta osoba bardzo by nie chciała, żebyście wy wiedzieli, jak bardzo źle się u niej dzieje dzisiaj. Bardzo by nie chciała, żebyście tego wiedzieli. O. A tutaj jest też dużo energii właśnie takiego oszukiwania siebie i to, że ta osoba ma tendencję do zamykania samej siebie w jakiejś takiej klatce i własnych oszukiwań, i własnych oczekiwań, i własnych jakichś kłamstw, i jakichś wypaczeń. Tak jakby ta osoba jest swoim najgorszym wrogiem. A jakby ta osoba miała wam dzisiaj coś powiedzieć? Trzy karty, to co by wam powiedziała? Interesujące.
O, rzuciłaby się na tą opcję od razu. Ale to jest bardzo dziwna energia, którą ja tutaj widzę. To jest... No ale to jest to, jaka ta osoba jest. Ta osoba do was by przyszła i by powiedziała, że ona chce nowy początek jakiś z wami, zacząć to po prostu jakby od nowa. Ale ta osoba by nie była w stanie powstrzymać się przed tym, że ona nie potrafi porzucić po prostu dramy. Nie, bo to jest drama starter, to jest ktoś, kto dramę zaczyna. Gdzie ona by porzuciła dramę? Zaraz by się zaczął temat tego, dlaczego się ta relacja w ogóle w pierwszej kolejności rozpadła. Przecież, że wasza wina i ta osoba by na was wsiadła jak na konia, naprawdę. Bo ta osoba jest wściekła o to, że wy się od niej uwolniliście i że wy się otrzepaliście po tej relacji według tej osoby za szybko. Za łatwo wam to poszło. Okropne. Okropne. Po prostu gratuluję, że tej osoby już w waszym życiu nie ma. Naprawdę serdecznie wam tego gratuluję. Dziękuję wam, drogie panny, za uwagę. Mam nadzieję, że kogo to miało znaleźć, to znalazło. Że cokolwiek miało wam dać, to wam dało. Do usłyszenia, pa.